Dzień dobry, panie prezydencie.
Proszę, maseczkę.
Tak, tak, tak właśnie biorę.
Do widzenia.
Ja naprawdę gratuluję.
Do widzenia.
Wstyd, wstyd.
Ale maseczka, maseczka, panie prezydencie, maseczka. W...
A gdzie pan biegnie? Gdzie, gdzie, gdzie pan biegnie?
Żartuję, w tej chwili pana Proszę stąd wyjść. To już jest napaść.
Co, co, co wy robicie?
Agencja.
Ale czyli pan nie wie, ile pan zarabia?
Nie wiem. Jeszcze raz pani podniesie głos.
Mam pytanie odnośnie tego, że popiera pan segregację sanitarną. Chodzi mi tutaj, że nie popiera pan segregacji sanitarnej?
Nie popieram segregacji sanitarnej. Żadnej segregacji nie popieram.
Yy, Głosował pan. Głos, głosował pan yy, na zgromadzeniu metropolii?
Żeby można było wpuszczać więcej ludzi do teatru, do kina, bo jest tylko 30%, bo tak rząd wymyślił.
A będziemy tak, będziemy tak biegnąć i rozmawiać?
Ja się z panem nie umawiałem.
Słucham?
Ja się z panem nie umawiałem.
No bo ja, ale chciałem się umówić jednak.
Ale się nie umawiałem z panem.
No ale tak, tak, tak właśnie biorę.
Proszę, maseczkę. Ale ja pana do gabinetu nie będę wpuszczał także. Proszę się umówić, zadać pytania przez internet.
Znaczy wysłałem wam pytania i nie otrzymałem odpowiedzi.
To otrzyma, nie ma problemu.
Nie otrzymałem odpowiedzi.
Obiecuję, otrzyma pan, nawet dzisiaj.
Panie Arkadiuszu, proszę mi powiedzieć, a jak, jak wygląda sprawa y, waszych wynagrodzeń? Ile pan dostał wynagrodzenia?
Proszę pan sprawdzić e, oświadczenie majątkowe.
Ale oświadczenie majątkowe dopiero będzie za kilka miesięcy opublikowane.
To wtedy pan sobie sprawdzi.
I będzie, ono nie będzie miaro- miarodajne, ponieważ nie będzie zawierało ostatnich kilku miesięcy.
To pana sprawa. Ja mogę mówić to, co muszę. Oświadczenie majątkowe pan zobaczy na agencja.
Ale czyli pan nie wie, ile pan zarabia?
Nie wiem.
Nie wie pan, ile pan zarabia, tak? A co pan robi? Halo, halo.
Przepraszam, nie, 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 nie zauważyłem.
Ale pro, pro, proszę mi, pro, ale...
Proszę na zewnątrz poczekać. Pani, pani nie ma maseczki na zewnątrz.
Ale co pan robi?
My byśmy się chcieli umówić na termin. Czy urząd dzisiaj jest zamknięty? Możemy zadać kilka pytań? Chcielibyśmy się umówić na termin.
Słucham panią. Czym pani mogę? Mogę zobaczyć pani legitymację?
Y, Proszę bardzo.
O, jest pan prezydent.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
O, dzień dobry, panie...
Czy możemy z panem się umówić?
Maseczkę proszę założyć.
Czy można z panem porozmawiać?
Nie, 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 doświadczenia, proszę założyć maseczkę.
Na temat y, ustawy.
Proszę za mną nie chodzić, bo jestem w pracy. Pani przeszkadza pracy.
Ale my też jesteśmy w pracy, my też jesteśmy w pracy.
My chcielibyśmy, chcielibyśmy zadać kilka pytań odnośnie segregacji sanitarnej.
Jako to praca, powiem panu.
Ale tutaj, przepraszam, tutaj przed chwilą pan ze mną rozmawiał, teraz...
Musimy, musimy, musimy,
Nie rozmawiam z osobą bez maseczek, bo jest 30 tysięcy osób.
No ale wie pan, że są osoby
musimy
E,
zwolnione, tak?
Taka.
sprawdzić ten temat.
Panie Łysy, nie musi pan tak chronić prezydenta, bo prezydent jest dorosły, prezydent jest dorosły, sobie radzi.
Słucham panią. Czym mogę pani pomóc? Czym pani mogę pomóc?
Eee, no nie do pana, bo pan jest taki kompetentny, że my nie do pana. Wejść do, pa- do pana prezydenta.
Przepraszam, e, chciałbym wejść do sekretariatu, zapisać się na spotkanie z prezydentem. Czy przepuści mnie pan przez te drzwi?
W mailu, który pan ode mnie otrzymał, zawarta jest informacja, że pan prezydent chętnie odpowie na pana pytania.
Że...
Proszę je zadać drogą mailową, w ten sam sposób otrzyma pan odpowiedź.
Pan prezydent przyjmuje obywateli?
Ma takie dni, w których przyjmuje obywateli, z którymi może, można porozmawiać?
W tej chwili takie przyjęcia, interwencje są wstrzymane ze względu na COVID.
Dlaczego? Mhm.
Jeżeli pani ma zapytanie, może oczywiście mailowo każdy petent.
Czyli żadnych petentów nie przyjmujecie ze względu na COVID? Ale nie no, przyjmujecie kogokolwiek w tym urzędzie, bo jest COVID, no to nie wiem, przyjmujecie czy nie przyjmujecie?
Ograniczone jest to do y, niezbędnego minimum.
Mhm, to to jest niezbędne minimum, wie pan, bo to jest taka sprawa dosyć bieżąca. E, ja bym chciała porozmawiać z prezydentem, bo tutaj jest, ewidentnie zgadzacie się na segregację sanitarną i dyskryminujecie osoby bez maseczki, bo ja jestem bez maseczki i jestem
Proszę, proszę, proszę napisać. Proszę napisać maila. Proszę napisać maila.
Chodź może, chodź może do zastępcy prezydenta drugiego, dru- drugiego, bo tutaj nie będziemy tracić czas, a, a pan zobacz, mi się...
dyskryminowana. Zobaczymy, czy pan Łysy biega szybciej czy wam Gdzie to było?
To...
Dziękuję bardzo.
Góra, dół?
No.
Góra chyba była, nie?
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
O.
Chcielibyśmy się umówić do pana prezydenta.
Nie, nie ma możliwości mówienia się do pana prezydenta. Wszelkie rozmowy można z rzecznikiem prasowym.
Czy są jakieś, są jakieś wolne terminy? Bo tutaj widzę, że ktoś wychodzi do pana prezydenta.
No widzę, że tutaj to jest mieszkaniec, tak?
Przykro mi bardzo.
Mieszkaniec teraz wychodzi od pana.
Czy pan był umówiony z panem prezydentem na jakiś termin?
Dziękuję bardzo.
Proszę wyjść, proszę się nie obawiać. Jeżeli pan zrobi krok, wezmę policję.
Ej, ej, ej! A gdzie pan biegnie? Bo nikt nie policji.
Pan sobie żartuje. W tej chwili pana
Ale...
Proszę stąd wyjść.
wyprowadzam.
To już jest
Proszę wyjść.
Ale co, co, co wy robicie?
napaść. To jest napaść.
Jak to? No pan napadł.
Ja, jaka napaść?
To jest napaść.
To, to pan napadł.
Jaka napaść?
To pan napadł.
Państwo stąd wyjdą, albo wzywamy policję.
Chcielibyśmy się umówić na termin, a państwo stoicie i nas nie wpuszczacie.
Państwo się już w tej, w tej chwili nie mówicie na pewno.
Czy to jest prywatne mieszkanie, że tutaj nie można wejść?
Proszę nie krzyczeć, proszę pani.
No bo jak się pani
Ale...
Pani jest w urzędzie.
zachowuje? Biegacie i szarpiecie ludzi?
Pani jest w urzędzie, droga pani. Pani sobie chyba zapomniała.
No to niech pani się zachowuje jak pracownik urzędu.
Proszę stąd wyjść.
Jak pracownik urzędu się proszę zachowywać.
Proszę stąd wyjść. Proszę stąd wyjść.
Proszę się zachowywać jak pracownik urzędu.
Proszę stąd wyjść, nie będzie pani mi pouczała.
Chcemy się umówić z panem prezydentem. Nie będziemy z panem rozmawiać, bo pan jest niekompetentny.
Proszę bardzo. Do widzenia pani. Do widzenia.
Nie, nie rozmawiamy z panem.
Mamy pytanie do pana prezydenta.
Proszę, proszę takiej, proszę takiej
Do widzenia państwu.
Co pan robi?
nerwowej sytuacji nie wprowadzać.
To pani.
Szarpie pan ludzi, biega pan, trzaska drzwiami.
Chyba pani żartuje, niech pani nie udaje.
A, a przed, przed, chwilą, przed chwilą pan mnie
Ale wie pan, że to jest nagrane.
Tak samo jak pani udostępniła wizerunki osób postronnych i będzie pani pociągnięta w ten sposób do
za rękę chwycił i odpinął.
Postronnych, postronnych, w maseczkach.
kontaktu. Proszę przejść.
To jest wizerunek w maseczce.
Okej. Oczywiście, że tak.
E, Pan rzecznik, e, który do nas wychodzi i rozmawia z nami, e, bo pan jest do mediów, tak? Ja pana e, upubliczniłam wizerunek.
Nie chodzi o mnie.
Aha, nie chodzi o pana.
Nie, nie chodzi o mnie. Mój wizerunek oczywiście może pani upublicznić.
To chodzi. Dobrze. Chcemy wejść do pana prezydenta, a pan biega,
Dlaczego, dlaczego,
Nie
trzaska drzwiami,
dlaczego, mnie,
wejdzie
szarpie
dlaczego mnie pani przed chwilą
pani
Naprawdę mam tu problemy jakieś
zaatakowała?
Proszę pana, nie dotykam pana i
emocjonalne, to może
sekretariatu
proszę mnie nie
powinien pan wyjść do
prezydenta.
filmować, bo nie życzę sobie tego.
chwili, nie wiem, badania przeprowadzić,
Dobrze. O, jest pan prezydent,
Nie będzie pan
co się dzieje, to jest...
jest, jest pan, jest pan prezydent.
Co pan powie na temat, że tutaj pan trzaska drzwiami, goni nas i szarpie?
Proszę, proszę maseczkę.
Proszę pana, tu jest budynek
Proszę maseczkę.
To po, po,
użyteczności publicznej, pan jest
Proszę maseczkę.
chodź.
osobą publiczną, proszę odpowiadać na pytania i proszę tutaj nie machać ręką, bo pan jak nie, zda, nie zdaje sobie sprawy, jak wygląda rozporządzenie, jak wygląda rozporządzenie, to proszę się douczyć.
Proszę maseczkę. Tam jest wszystko ok?
Niech pan sobie doczyta, czy są osoby zwolnione z noszenia maseczek?
E, jeszcze raz do pani mówię, jeszcze raz pani podniesie głos, to panią wyprowadzi z miejska.
Ja nie podnoszę, ja mam, ja mam takie, ja tak mówię.
To proszę mówić spokojnie.
Ten pan mnie dzisiaj szarpał i zamykał mi drzwi.
Proszę za chwilkę, proszę spokój, dobrze? Może pani normalnie mówić?
No tak, i rozumie pan, że w rozporządzeniu są osoby, że są osoby, że są osoby, które nie muszą nosić maseczki?
Dobra, dobra. A potrafi pani mówić normalnie? Ale potrafi pani mówić normalnie?
Nie, szefie, nie ma sensu. To,
No pani co, co?
Szefie.
to, to są jakieś
Panie szefie.
E, maila proszę wysłać e, z pytaniami.
Wie pan co, no ja obawiam się, że ja w tym, w tym urzędzie nikt nie jest kompetentny do odpowiadania.
Marta, pan prezydent idzie teraz na dwór, więc zaraz, zaraz będziemy mogli zadać pytanie, spokojnie. Już pan.
Ja niestety nie idę na dół, tylko jadę.
Co pan od- odpowie w sprawie segregacji sanitarnej? Wie pan, że pana pracownik e, nie dopuścił mnie do wejścia do sekretariatu ze względu na to, że, mam, że nie mam maseczki?
Bardzo dobrze. Bez maseczki, bez maseczki nie można chodzić.
Aha, czyli pan zgadza się na segregację sanitarną, tak? Ale trzeba mieć e, szczepienie, proszę pana?
Jakie są przepisy w Polsce? Nie trzeba. Pani, a trzeba? A trzeba?
Czyli pan jest, czyli pan jest za szczepieniem.
Proszę?
Czyli pan jest za szczepieniem?
A to jest jakaś, a to, czy...
Przymusowym e, pracowników?
A, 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 a jest takie coś?
No nie wiem, a pan się zgadza na to?
Pani sama to, wy- pani sama to wymyśla, czy to pani sobie tworzy w głowie?
Nie no, pan się podpisał pod projektem ustawy, bo chciał pan przyspieszyć działania, tak?
Proszę, proszę, proszę mi pokazać, e, proszę pokazać jakikolwiek dokument, w którym podpisałem się za...
Nie pod projektem ustawy. Y, podpisał się pan pod apelem do.
e, Ale niech pani przy... Ale, czy- ale czy ja do pana mówię?
Pod apelem przyspieszenia,
Pod apelem do premiera.
Czy jesteście państwo w stanie?
przyspieszenia rozwiązania problemów z COVID-em, czyli pod projektem ustawy 1846. Jak się pan z tym czuje?
Nie, pod żadną, pod żadną ustawą się nie podpisałem, nic takiego nie zrobiłem.
Nie, ale wy oponował pan za tą ustawą, czyli był, zgadzał się pan na segregację sanitarną i na to, żeby weszły obowiązkowe szczepienia.
Jeszcze raz, ale jeszcze raz do pani mówię. Jak pani chce sobie zadawać pytania, odpowiadać, proszę sobie usiąść na mureczku i sobie odpowiadać.
Mhm. A niech pan mi teraz odpowie, czy my walczymy z wirusem, czy z maseczkami?
Jeszcze raz do pani, jeszcze na przestrzeni, przestrzeni,
Bo pan teraz nie ma maseczki i mamy ten sam, e, ten sam,
Panie prezydencie, by pan się
przestrzeni otwartej
ta sama,
spóźni się pan na to spotkanie.
można być. Przestrzeni otwartej, ale, ale jakby pani miała tak minimum kultury, to by pani pozwoliła, to by, nie, wie pani co,
ta sama jest przestrzeń między nami, co była w środku. No ja nie wiem, dostosowywuję się do rozmówcy, wie pan? Nie, dostosowałam się do
Panie prezydencie, bo się pan spóźni na
ja,
rozmówcy.
spotkanie.
poczekaj, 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 bo trzeba pani wytłumaczyć, że brak kultury
Ja nie mam.
To nie ma sensu.
powoduje, że nie da się odpowiedzieć na
To nie ma sensu. To są
No to
pytanie, bo pani sama
problemy
możecie sobie,
mówi, sama
wewnętrzne tej pani.
może pan przekazać swojemu
pani mówi, ale,
To są problemy wewnętrzne tej pani.
pracownikowi, bo tutaj jest taki brak kultury i bra- brak wiedzy.
ale niech pani co, tylko niech pan to puści, że gdyby pani miała minimum kultury, byśmy odpowiadali na pytania, tak jak panu odpowiadałem.
Oczywiście, puścimy to, puścimy, proszę pana, bo pan sobie taką reklamę robi dzisiaj, że naprawdę, pan sobie taką reklamę robi razem z tym swoim pracownikiem, panem Łysym, że naprawdę gratuluję takiego, takiego urzędu i tak
Nasze prezydent. Proszę jechać.
Do widzenia. Do widzenia.
prowadzenia, naprawdę, gratuluję.
Do widzenia.
Wstyd, wstyd.
Ale maseczka, maseczka, panie prezydencie, maseczka. W...